Jest to jednak coś zupełnie nowego, kiedy trzeba usiąść przy mikrofonie, ale także przed kamerą, zwłaszcza że mikrofon zwykle do dyspozycji ten dla mnie to mam jeden, a, a tu okazuje się, że trzeba patrzeć albo do tej kamery, albo do tej kamery, która zdradza zdecydowanie więcej, a gdybym chciał Państwu pokazać już najwięcej, to musiałbym pomachać do kamery, którą przymocowałem do półki w rogu, w rogu sypialni, bowiem pomieszczenie, w którym jestem, jest po prostu moim prywatnym mieszkaniem, w którym od czasu do czasu trzeba się ukryć, bo przypomnę, że siedzimy w domu i nie chcemy zachorować, ale są takie dni, kiedy po prostu trzeba wsiąść do samochodu i pojechać do radia jakby nigdy nic. No i wtedy mogą Państwo słuchać mnie już z tego budynku przy Słowackiego dwadzieścia dwa w Radiu Kraków. Ciekawe, no jakoś tam ciekawe, chociaż sam fakt, że mogę przeskoczyć ze studia do studia dosłownie jednym kliknięciem albo zmienić sobie proste tło, no nie ukrywam, to potrafi człowieka jednak wciągnąć, chociaż tym chyba moim ulubionym studiem mogłoby być, o, na przykład to. Tu człowiek wygląda naprawdę poważnie. Tak myślę.